Brawo!
Maja Perlowska.
Maja, chodź tutaj. Maja, siadaj.
Maja.
Maja.
Maja, mianuję cię na przedszkolaka.
Wiktoria Skóra.
Wiktoria, chodź kochanie. Wiktoria, mianuję cię na przedszkolaka. Możesz usiąść teraz.
Kamil Poręba.
Kamilku, mianuję cię na przedszkolaka.
Maksymilian Rybulski.
Maksymilian, mianuję cię na przedszkolaka. Brawo!
Aleksandra Anuszkiewicz.
Olunia, mianuję cię na przedszkolaka. Brawo! Rączkę, cześć, gratulacje, tak. Proszę, dyplomik.
Julia Pachuta.
Chodź, Julcia, chodź, przepraszam. Do mnie, tu do mnie. Julcia, mianuję cię na przedszkolaka.
Brawo, Julcia.
Brawo!
Ewa Darzyński.
Ej, mianuję cię na przedszkolaka. Brawo!
Izabela Baran.
Izabelka, chodź, daj rączkę. Chodź, chodź, pani ci coś tu da. Pani ci... Nasz przedszkolak nie chce być mianowany. Zobacz, dostaniesz coś od pani. Chodź.
Taki ładny dyplom. Chcesz taki ładny dyplom?
Izabelka, mianuję cię na przedszkolaka. Brawo!
Brawo, proszę.
Masz, zanieś mamusi, zanieś mamie, co dostałaś. Idź pokaż.
Jakub Urbanowicz.
Kubuś. Chodź tu do mnie pierwszy. Kubuś, mianuję cię na przedszkolaka. Brawo!
Igor Światoniowski.
Igorku, mianuję cię na przedszkolaka. Brawo!
Sawanka Wisłowska.
Sawanka. Sawanka, mianuję cię na przedszkolaka. Brawo! Gratulacje.
Agatka Pszczela.
Agatka, chodź, kochanie. Agatka, patrz na mnie. Nie wstydź się, nie wstydź, popatrz. Tak, daj rączkę. Mianuję cię na przedszkolaka. Brawo! Znaczy dyplom. Super.
Oliwia Metzger.
Oliwia. Oliwia Metzger. Tam jest Oliwia.
Oliwia, go.
Chodź, Oliwia.
Chodź.
Z mamą.
Chodź razem.
Zapraszamy z mamą.
Tak, z mamusią.
Pewno, z mamusią chodź.
Mamusia też idzie.
Mama będzie cię trzymała za rączkę. Oliwia, mianuję cię na przedszkolaka. Szymonek! Szymonek, mianuję cię na przedszkolaka. Brawo!
Brawo. Maja.
Ojej, przepraszam bardzo. O, dzieciątko. O, okej. Proszę ją trzymać bardziej przy sobie, bo... Maja, mianuję cię na przedszkolaka. Maja, czekaj, brawo! Dyplomik.
Kornelia Niemiec.
Kornelia. Tak, oczka na mnie. Kornelia, mianuję cię na przedszkolaka. Brawo! Gucio, mianuję cię na przedszkolaka. Brawo.
Maksymilian Babiński.
Maksymilian. Stój ładnie przed Maksymilian, mianuję cię na przedszkolaka. Brawo!
Oskar Bogusz.
Oskarku, mianuję cię na przedszkolaka.
Brawo, Oskar.
Hania Wasilewska. Hania. Hania, mianuję cię na przedszkolaka. Do pani Dominiki. Brawo! Gabryś, chodź. Po dyplomie. Gabrysiu, mianuję cię na przedszkolaka. Brawo! Brawo!
Ja mam więcej.
Słuchajcie, to teraz wszyscy ładnie wstaniemy, uśmiechniemy się do naszych gości.
To jest twój, ale śliczny. Idź tam teraz do pani.
Wystawimy dyplomy, kto ma.
Masz, Wiki.
Pokażemy dyplomy. Tak, żeby rodzice mogli sfotografować.
No idź tam do dzieci, idź.
Do góry podnosimy dyplomy. I mówimy hurra! Jeszcze raz, hurra! Jesteście przedszkolakami.
Hurra! Tata nie mógł zostawić.
No to ty trzymaj tak, żeby tato widział.
Podałem mojemu tacie.
Gratulujemy wszystkim przedszkolakom. Jesteście już prawnymi przedszkolakami w literkach Learning Center. Z rodzicami się pożegnamy. Dziękujemy bardzo serdecznie, że Państwo mieliście chwileczkę czasu. I ładnie się z rodzicami pożegnamy. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Kto ma mamę, może zanieść dyplomik, mama zabierze do domku. Dać buziaczka. Kto z wami?
Mamy.
Zapraszamy rodziców na poczęstunek. Kończymy muzyczkę.